Dzień dobry, witam na trzeciej lekcji filcowania od podstaw. Yy, ostatnio robiliśmy tułów, dzisiaj będziemy tworzyć yy, łapki górne i dolne. Yy, tutaj już sobie zrobiłam taką jedną przykładową. Tak to będzie mniej więcej wyglądać u mnie akurat. Dobra, no to zaczynamy w takim razie. Yy, zacznijmy od łapek yy, bez drutów w środku. Jak to zrobić? To jest w sumie trochę prostsze. Bez względu na to, czy używacie wełny zgrzebnej czy czesankowej, bierzemy sobie po prostu jakąś taką ilość, no, powiedzmy mniej więcej tyle. Oczywiście zależy, jaki duży jest wasz miś i jakie chcecie te łapki mieć grube. Zwijamy to sobie ciasno. Filcujemy tak przynajmniej wstępnie, żeby się to nie rozpadało. Jeszcze może troszkę tutaj. Ok. Można sobie to tak bardzo mocno przyciskając o, zrolować. Wtedy już nam się robi ten kształt taki bardziej konkretny i łatwiej też będzie sfilcować taką łapkę troszkę mocniej. Ona nie powinna być jakaś bardzo e, hmm, delikatna, taka leciutka jakaś, tylko musi być dosyć e, konkretnie jednak sfilcowana, żeby była taka w miarę stabilna na tym misiu, żeby gdzieś nam się tam nie oderwała. No i jeszcze troszkę bym ją musiała pofilcować i to już byłaby w sumie gotowa łapka. Wtedy jak ją przymocować? Po prostu kładziemy ją sobie w którym miejscu uważamy za stosowne. Przyczepiamy tak wstępnie. Sprawdzamy jeszcze raz, czy jest ok. No i wtedy tutaj to wszystko, co mi zostało, po prostu bym sobie w ten sposób doczepiła. To by zginało po prostu gdzieś tutaj na ramieniu, na połączeniu tułowia właśnie z łapką. Ja będę robiła łapkę z drucikiem w środku, żeby można ją było sobie później tak przekręcać, jakoś tam wyginać w różne sposoby, w różne strony. I też taki sposób właśnie pokażę. Nie jest to w sumie nic jakiegoś tam bardzo trudnego. Bierzemy znowu drucik, jakikolwiek tam macie, może być też taki drucik kreatywny.
Dobra. Zawsze warto wziąć troszkę więcej niż nam się wydaje, że będzie potrzebne. Lepiej później dociąć niż, niż wziąć za mało. Ok, no i wyginam. Na końcu robię pętelkę, to będzie łapka. A z drugiej strony muszę jeszcze sobie przyłożyć, żeby to było równo. O, pętelka była gdzieś mniej więcej w tym miejscu. I tutaj na końcu dokładnie tak samo też pętelkę. Staram się, żeby to było takie w miarę okrągłe. Dobra, i zawijam. Muszę sobie tutaj dociąć, jednak jest ociupinkę za długie. Ok. Zawijam sobie to, co mi zostało jakoś tam do środka. Ok, no i to już wystarczy. Dobra, i tak jak ostatnio, najpierw posmaruję to sobie odrobiną kleju, owinę później wełną, no i zacznę filcowanie. Dobra, więc troszkę kleju gdzieś tu na początek. Tutaj na łapki, żeby to się nam wszystko trzymało w odpowiednim miejscu, jak już klej zaschnie. Dobra, no i tak, tu sobie owinę i dookoła. Musi to być mm, bardzo ciasno, mocno musi przylegać, przylegać ta wełna do tego druciku, żeby to nam się później wszystko nie rozjeżdżało w każdą stronę. Ok, i teraz końcówka, która już mi odstaje, muszę ją sobie tutaj przyfilcować. To już mi nigdzie nie będzie uciekać. I tak samo z drugiej strony, w tej drugiej pętelce. No i ponieważ jest drucik, muszę bardzo uważać, żeby igły nie złamać gdzieś tam o niego. Więc robię to na razie bardzo powoli i delikatnie. Dobra. I gdzieś tutaj wzdłuż drucika też sobie tak będę jeżdżać w te i we w te.
Dobra, to jest wstęp. Do mojego misia na razie byłaby troszkę za cienka, więc tutaj muszę podokładać trochę tej wełny. I ciągle trzeba sprawdzać, czy, jeśli już robicie drugą, czy jest równa z pierwszą. I to jest chyba najtrudniejsze, żeby one rzeczywiście były równe, bo pierwszą to tam w sumie nie ma jakiejś trudności, żeby zrobić. Odstające kawałeczki tutaj wełny można sobie odciąć, żeby to tak wizualnie nam na razie nie przeszkadzało. Dobra. No i teraz możemy tak tą ławkę, e, ławkę, <laughs> łapkę już zostawić w ten sposób, a możemy zrobić tutaj takie dwa, e, jak to nazwać? No nie, nie pazurki, tylko po prostu zaznaczyć jakby, e, co niedźwiedź ma palce? <laughs> Nie wiem, coś takiego w każdym razie. E, tu już to zrobiłam, tylko wydaje mi się, że użyłam troszkę za jasnej wełny. No ale okej, będzie po prostu tak delikatnie zaznaczony. Nie wiem, czy to widać? Chyba widać. Dobra. Jak to zrobić? Biorę sobie taki cienki paseczek. I teraz łapka z jednej strony jest y, płaska, z drugiej strony jest bardziej zaokrąglona. Więc z tej zaokrąglonej strony przykładam sobie tą wełnę. Tutaj możecie do tego użyć albo igły spiralnej, średniej, albo też tej małej. Ja w sumie używam spiralnej, bo ona tak dosyć szybko po prostu tą wełnę chwyta. No i robimy taki paseczek, wbijając co kawałek i troszeczkę na drugą stronę z tą wełną przechodzimy. No i mamy pierwszy... O, nie łapię ostrości. O, teraz. Ok, mamy pierwszy pazurek. No i drugi obok.
No dobra, no i mamy. Ta łapka wyszła ociupinkę grubsza od tamtej. Chociaż porównajmy. No nie, okej, nie jest źle. Tutaj będę musiała troszkę więcej wełny y, dodać, żeby one były równo grube. Ta jest troszkę bardziej pulchna i wydaje mi się w sumie, że będzie też lepiej pasować do miśka. Trzeba ją troszkę wygiąć. Mhm. Okej, no. To będzie w porządku, wydaje mi się. Dobra. I teraz łapki dolne możemy zrobić w sumie podobnie jak te. I wtedy dacie po prostu tak w tym miejscu. Oczywiście one nie mogą być wtedy tak zgięte w łuk jak łapki górne, tylko proste. No ale zasada robienia jest właściwie ta sama. Można ewentualnie tutaj na końcu zrobić takie łapki mm, podgięte w górę, jak mój, e, już go biorę, jak mój Stefan, on ma takie łapki tutaj w górę, patrząc tak od boku. Więc możecie tak, możecie prosto. Zaraz spróbujemy zrobić. I znowu ja zrobię sobie to na druciku, żeby można było je jakoś tam przekręcać, wykręcać i, i, i układać w różne strony. Ale nie jest to konieczne. Dobra. Tutaj na końcu robię sobie trochę większy ten łuk, bo jednak łapka dolna powinna być większa niż górna. W każdym razie u takich miśków bajkowych. Ok. I wtedy taki miś mógłby i stać, i tak sobie siedzieć z tymi y, nóżkami w górę. Dobra, jeszcze teraz tułów, żeby dopasować długość. Jakie długie to by musiało być, patrząc z boku. Hmm. Ok, gdzieś tak, czyli tu musiałabym sobie zrobić kolejną pętelkę. I tak też robię. Ok. Dobra, i znowu to, co mi zostało, po prostu sobie zawinę tutaj do środka. Dobra.
Dobrze, teraz pokażę Wam, jak y, ja lubię przymocowywać y, rączki, nóżki do tułowia. Są generalnie dwa sposoby. Tak jak y, pokazywałam Wam przy tym pierwszym, gdzie nie mamy drucika w środku, można po prostu zrobić tak, tutaj przyfilcować w tym, w tym miejscu i później jakoś tam sobie y, wełną zakryć te miejsce, te łączenie. Ale jeśli chcecie, żeby łapki można było przesuwać w ten sposób, to dobrym rozwiązaniem jest użycie muliny i przyszycie po prostu tej łapki w dobrym miejscu. Więc zaraz pokażę Wam, jak to robię. Kupiłam jakiś czas temu takie długie igły, one się nazywały jakoś igły do, do lalek, co, coś w tym rodzaju. Ale zwykłą jakoś taką większą igłą do muliny też bez problemu to zrobicie. Bierzemy sobie troszkę muliny, ja tu akurat wzięłam ciemnobrązową, ale ono i tak y, gdzieś tam zginie w tym, w tym misiu w środku, nie będzie jej za bardzo widać, więc w sumie kolor jest właściwie obojętny, byleby nie był to jakiś taki bardzo jaskrawy kolor, który będzie z daleka widać, bo on może gdzieś tam niechcący przebijać. Dobra, nawlekam, na końcu robię sobie pętelkę.
Ok, i teraz jak to zrobić? Yy, najpierw sobie jeszcze tylko sprawdzę, czy ta łapka pasuje mi w tym miejscu, czy w tym. Bardziej wygląda mi lepiej z lewej strony. Ok, więc będzie tutaj. No i teraz, tu miałam pętelkę na górze. Staram się wcelować igłą w tą pętelkę. Jeszcze sprawdzę, czy tak jest. Czyli przekładam sobie igłę i tutaj na końcu przekładam między tymi dwoma nitkami. Zrobi nam się teraz pętelka na samym końcu, na, na tym drucie, który jest w środku, więc to na pewno nam nigdzie nie będzie uciekać, nic się tam nie będzie przesuwać. No i teraz przyszywam to sobie w miejscu, które moim zdaniem będzie pasować. Tak, czyli mniej więcej gdzieś tutaj. Znowu staram się trafić w środek tego drutu, tej, tej obręczy, którą sobie tam zrobiłam. I na wylot, bo akurat mam długą igłę, ale jak najbardziej można zrobić po prostu i, i wyjść, wyjść nią gdzieś, gdzieś tutaj w tym miejscu. Dosyć mocno, żeby to się porządnie, solidnie trzymało i już wygląda całkiem fajnie. Dobra, zrobię jeszcze w drugą stronę. Ok. Tak, i tu już mogę gdzieś tam sobie wyjść na przykład na plecach, zrobić taką pętelkę, żeby to się nie rozwiązało. W ten sposób. Zaciskam i to już będzie mocno trzymać. Później sobie to oczywiście zakryję wełną, która też dodatkowo to, yy, ten, tę pętelkę nam złapie. Wychodzę gdzieś tam igłą po drugiej stronie. Ucinam sznurek jak najbliżej o, tułowia i już go nawet nie widać. E, tutaj to oczywiście będę sobie teraz zakrywać wełną, żeby to się ładnie... O, proszę bardzo. No i można też zginać, ponieważ w środku jest drucik, można zginać też jakoś tam w inne, w inne sposoby. Dobra, czyli teraz musimy zakryć te miejsce. Będę starała się robić tak, żeby nie przyfilcować na stałe tej łapki w takiej pozycji, tylko żeby nadal można ją było ruszać. Czyli w tym miejscu i gdzieś tutaj tak może dookoła, zaraz zobaczymy, jak to będzie wychodzić.
Ok. Łapka trzyma się fajnie, nie widać już tutaj e, nigdzie tej muliny. Mogę to jeszcze troszkę tutaj poprawić, żeby było to troszkę gładsze. E, tutaj też zrobiła się lekka taka dolinka, więc to po prostu trzeba by też e, poprawić. Ale generalnie już jest ok. Jeszcze tutaj mam taką dużą przerwę, więc tutaj też troszkę wełny dodam, żeby to nam się tak jakoś ładniej jedno z drugim łączyło, równało. Ok.
Ok, i tak wygląda gotowy miś. E, popracuję jeszcze tutaj oczywiście nad tymi miejscami, gdzie widać e, mulinę. Pododaję może troszkę, żeby miał lekko grubsze te nóżki i to będzie w zasadzie wszystko. Będziemy mieli już całego, e, całego misia. Następnym razem tylko głowę, jakieś fajne dodatki i będzie gotowa figurka.